Nie, jak Jak zrobi zero damage'a, nie?
Nie, do końca nagrywa.
To nie wrzuci.
Nagra tylko to, miejsca, nie?
Wyskakuje na inny czołg i nagrywa dalej.
A niech nagrywa, może jakieś cheaty wejdą.
O właśnie.
I zobaczymy, że na tundrze jeździ.
Tundry nie widać na kolego.
Żeby tylko.
Wszystko widać.
Zakład?
Tylko ty nie widzisz.
Zakład?
Oni cię prześwietlą i zobaczą, że masz tundrę.
A co z...
A, a i co jeszcze?
Dobra, cisza, dziesięć sekund.
Jest.
A wiecie, że to się nagrywa z dźwiękiem. Ale wy wiecie, że to się z dźwiękiem nagrywa.
No, idę na obiad.
Dźwiękiem tylko twoim.
Nie.
Wszystkich.
Zgrywa się Ja oglądałeś kiedyś, jak e, youtuberzy puszczają swoje filmy i słychać wszystko, co on mówi, co mówi osoba, która siedzi po drugiej stronie.
Rzuci,
Ja jeszcze nie widziałem takiego filmiku.
Ja widziałem u Ultiego.
Nie widziałem.
Ta W Z jest. Kurwa,
Sami sobie obejrzyjcie.
I Rokes rozstawiasz jeszcze raz?
Pamiętaj, wszyscy wjeżdżamy w ścieżkę, w środek między miasta i lecimy cały czas ścieżką.
Wszyscy wiedzą, gdzie
Puścić pałki. Na prawą stronę, żeby pałki puścić. Objeżdżamy pałki, lecimy w środku. Do góry ktoś tam jedzie, tak?
Tak, W Z.
Wjeżdżać, wjeżdżać i ciśniemy cały czas do przodu. Nikt się nie zatrzymuje i sami.
Mm.
Nie łamać nic. Konrad, ja cię obserwuję cię. Co ty robisz?
Lecimy, lecimy, panie.
Konrad, dlaczego ty łamiesz wszystko, kurwa? Ja pierdolę.
Krzyżuję cię, kurwa, ej.
Nie pierdol, bo rodzinę powiększysz.
Lecimy. Bez spota na razie zbi.
Dobra, no to się przebijacie tam, robicie swoje.
Tutaj robimy pierwszą zakładkę. Jak nic nie będzie, przemieścimy się do następnego załomu, jak fałki zajmą pozycję.
W Z jak tam, jest spot, dobra, jest spot, jest spot, dobra. I se cisną, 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 wycofaj się, baba, wsteczny, baba, wsteczny.
Lecimy. Lecimy. Trzy czołgi kapują na końcu, dwa wjeżdżają na górę, dwa lecą na wprost.
Dawaj, baba, tutaj do mnie, robimy zakładeczkę.
Ja kopuję z królem, z królem.
Przód jedzie do przodu, przód jedzie do przodu, tył kapuje.
Znaczy, Król kapuje i cebol.
Nie, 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 my lecimy do przodu. Ropa
No dobra.
Do przodu i lecicie, kurwa, ropa do przodu.
Dwa czołgi do przodu. Dwa czołgi do przodu, dwa na, dwa na
Dobra, jadę, kurwa, bo nie zatrzymałem się.
Go, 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 go do przodu.
górę, trzy kapują.
Go, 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 go. Trzech ostatnich zostaje.
Dwa na górę muszą wjechać. Dwa, tu lecą dwa, nie Cebol trzy.
Stój!
Kaliber,
Uważaj, baba,
Kurwa,
stój!
pilnuj tego prawego, baba, pilnuj tego Isa z prawej.
stój!
Kaliber! Halo, kolego!
O.
Dobra, dobra, Cebol wjedzie na kapa.
Dobra, lećcie i leć Kaliber do góry.
Stój, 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 król, stój.
Jedziemy, Ropa, jedziemy do nich, jedziemy, Ropa. Nie możemy tu się zatrzymać.
Dobijesz?
Ale oni tu wjadą i tak.
Jacek, cofnij się.
No właśnie o to, oni muszą
Jacek,
Nie, no to
Dobra, to
cofnij się.
wygrane
nas zabić, Ropa.
jedziemy, chodź, musimy tutaj odwrócić uwagę.
mamy już. Mamy wygrane.
Muszą nas zabić.
Lajta z...
Marcinek, wycofaj się.
My mu...
Wraca.
Jedź, Ropa, dawaj, dawaj, Ropa.
Patrz teraz co wjeżdża tutaj do nas. Patrz.
Nieważne, jedziesz do przodu, my musimy ich zająć.
Wycofać się.
Oni w nas muszą oddać strzał.
Trzy sekundy. Dobra, wygrana.
Ropa, kurczę.
Po co strzelaliście, kurwa, ze z tego?
Wiem o co chodzi, król.
Nie strzela się.
Widziałeś, że w dwie fałki się odwróciły na mnie, nie dojechały na kapa?
Wiem, ale, ale...
Dobra, cisza.
Ja widziałem procenty wszystkie, kurwa, daj spokój.
Tak, ale pamiętaj, że masz trzy sekundy od momentu, kiedy ci wbije na sto procent.
Ale ja mówię, jeszcze byli na kapie.
Jeśli odda strzał, dochodzi ci dodatkowe pięć sekund.
Te, te isy było bardziej lepiej, nie? Zrobić, żeby nam nie zajęły kapa.
Cebol, Cebol, ale ty nie zrozumiałeś przekazu?
Bo fałki by nie dojechały. Ja widziałem wszystko. Wszystko widziałem.
Cebol.
Ale jest okej, super, wygrali.
Ej, a mogę mieć pytanie? Kto to do cholery rozstawia?
A ten chłopaczek, co tam coś tam powiedział, co, co ty tam mówiłeś?
Bo to szału można dostać.
Irokez.
No, co tam, co tam mówiłeś? Do mnie.
Robię ósemeczki.
Jeśli nam się trafią Rumuni, nie możemy tak zagrać, bo przekażę im informację.